Cześć wszystkim. My znowu w trasie. Jedziemy do Ostrowca Świętokrzyskiego. Dzisiaj jadę z synami Dorianem i Adrianem, którzy oczywiście śpią, no bo co oni mogą robić podczas podróży? <laughs> Śpiochy. E, jedziemy do, e, jedziemy zawieźć rzeczy do, do, dla dzieci jednej z rodzin, na którą jest przeprowadzana zbiórka, cała akcja. Także jedziemy to teraz zawieźć. E, wiadomo, akcja trwa dalej. Jeżeli ktoś jeszcze chce wesprzeć tą akcję, także zapraszamy. Te osoby, które pomagają i, i pomo- pomogły, wsparły tą zbiórkę, tym osobom bardzo dziękujemy, bo naprawdę odzew był bardzo duży. Jedziemy też do Kasi Pawlik, z którą ostatnio był wrzucony odcinek na kanale Rafał Szopa w walce z nałogami. Kasia robi fajną robotę z dziećmi, z młodzieżą w klubie. Także jedziemy do niej do klubu. Mamy, mamy dla niej niespodzianki. Jedziemy też z akcją Kubek. Tutaj dzięki firmie Tortli mamy sporo kubków do przekazania do kolejnego domu dziecka. Do, do akcji Kubek przyłączyła się firma, przyłączyła się wypożyczalnia samochodów B N S dwadzieścia cztery Mobile, która udostępnia nam samochody, żeby można, można te wszystkie kubki, rzeczy zawieźć, porozwozić do tych różnych ośrodków, do domów dziecka. Także też, też tej firmie dziękujemy. No a my co? Jedziemy dalej. Pozdrawiamy.